Gerand P.
Och, podobała mi się wojna. Ogień, szlifowanie stali i śmierć.
Скрежетом стали и смертью. Следуй за мной.
Pójdź się za mną. Władyga K W pięćdziesiąt cztery ma nowy rekord. piętnaście czołgów w trzy sekundy.
Оставайся здесь, если не хотите, чтобы она вас испепелила.
Zostań tutaj, jeśli nie chcesz, żeby cię spaliła. Gdzie jest nasz syn?
Ты не об этом сейчас должна думать.
Nie powinieneś teraz o, o tym myśleć. Odpowiedź!
Я тебе уже говорил, он на важном задании в третьем измерении.
Już ci mówiłem, że ma ważne zadanie w trzecim wymiarze.
Скоро ты его увидишь.
Zobaczysz go wkrótce. Kłamiesz!
Мы с тобой должны сосредоточиться на нашем деле.
Ty i ja musimy skupić się na swoich interesach. To jest najważniejsze.
Это превыше всего. Если у нас сейчас все сорвется, то ни мы, ни наш сын, ни все жертвы, что мы понесли, не имеют никакого смысла.
Jeśli teraz wszystko pójdzie nie tak, to ani my, ani nasz syn, ani wszystkie nasze poświęcenia nie mają sensu.
Соберись.
Weź się w garść, za chwilę wyjdzie i zobaczy swoje, swojego syna.
Скоро твой выход, а сына ты увидишь. Все как и в прошлый раз.
Wszystko jest takie samo jak poprzednio, jak szerz, szybko, celnie, jak rakieta.
Как тогда. Быстро, метко, точно в ракету.
Co to był za grzmot?
Она злится на меня.
Ona jest na mnie zła.
Хочет увидеть нашего сына.
Chce zobaczyć naszego syna.
А где
Gdzie jest twój syn?
Погиб на одном из моих заданий.
Zginął podczas wykonywania jedne, jednego z zadań.
Она не должна об этом знать, и тем более о том, что я не стал воскрешать его.
Ona nie powinna o tym wiedzieć, a tym bardziej, że go nie wskrzesiłem.
Для воскрешения его темной души понадобилось бы очень много моих сил.
Zmartwychwstanie jego mrocznej duszy pochłonęłoby mnóstwo mojej siły. Bez względu na to, jak bardzo go kocham, moja misja jest dla mnie ważniejsza, a on był dla niej za słaby.
Как бы я его ни любил, моя миссия для меня важнее, и он был для нее слишком слаб. Если Дора узнает, она не переживет этого.
Jeśli Dora się o tym dowie, nie przeżyje.
Что ж, мой юный ученик, у тебя начинается новая жизнь.
Cóż, mój młody studencie, zaczynasz nowe życie.
Ступай, сделай что.
Idź, zrób to, co musisz zrobić.
Я не хочу с ним пересекаться.
Nie chcę go widzieć. Panie miłosierny, panie miłosierny!
Всемилостивый государь, всемилостивый государь! Менделеев бросил полк и поехал один вперед.
Mendelejew rzucił pług i ruszył naprzód sam. Nasz suwerny szaleńcu, jaki pojedynek! Strzelał tylko parę, parę razy w swoim życiu. Zawołaj swojego pana, przyszedłem walczyć z nim! Lewiatan! Wyjdź i walcz ze mną w uczciwej, wal uczciwej walce. Jeszcze raz. O mój Boże!
Subskrybuj. Ciąg dalszy nastąpi.